Zdrawejte! Dziś zabierzemy Was na szybki wypad turystyczno-zakupowy do miejscowości Edirne w Turcji, położonej około 70 km od nas. Wyjechaliśmy z domu o 10:30.
Granica przed południem w środku tygodnia poszła sprawnie. Czas przeprawy to około 30-40 minut.
Tuż za przejściem granicznym zajrzeliśmy do przydrożnej hali zakupowej, w której można zaopatrzyć się, jak to na ogół bywa w Turcji, we wszystko, od dość drogich ubrań po niskiej jakości dywany kosztujące około 10-15 zł.
Po dojechaniu do Edirne zostawiliśmy samochód w ogólnodostępnym bezpłatnym miejscu i ruszyliśmy w główną aleję bazarową.
Przy końcu alei można wejść na kryty targ, miejsce handlu wszelakiej maści pamiątkami, słodyczami, herbatami i odzieżą. Louis Vuitton na każdą kieszeń? Takie cuda tylko tutaj.
Następnie udaliśmy się zwiedzić pobliski XV-wieczny meczet i połączone z nim muzeum Mehmeta II Zdobywcy, wyjątkowej postaci w historii tureckiej, islamskiej i światowej, zdobywcy m.in. Konstantynopola, czyli dzisiejszego Stambułu, gdzie dwukrotnie wstępował na tron.
Krótka przerwa na turecką herbatę i zmierzamy z powrotem w kierunku samochodu.
Oczywiście z przerwą na obiad.
Jeszcze napad na galerię handlową i do domu. Wracamy przez Grecję. To mikro przejście w godzinach wieczornych pomaga zaoszczędzić trochę czasu.
Jeśli podobał Wam się ten zwięzły materiał, dajcie łapkę w górę, podzielcie się wrażeniami w komentarzu i, jeśli jeszcze tego nie robicie, zasubskrybujcie nasz kanał. Ciao!
I do pośle!